Witam Was tutaj, cześć i cześć Awizonosz i zapraszam Was już teraz na kolejny materiał z mazowieckich inwestycji, gdzie znajdujemy się w Sulejówku bezpośrednio nad stacją, czy też dokładniej przystankiem kolejowym stacji Sulejówek, który tutaj się znajduje. Sam Sulejówek jest dosyć ciekawą miejscowością, bo nie ma żadnego przejazdu samochodowego, czy też rowerowego bezpośrednio pod albo nad linią kolejową, która dzieli to miasto, jakby nie patrzeć, na dwie różne części. Oczywiście są planowane tutaj dwa tunele, ale powstaje aktualnie jeden nowy. Na dosyć ważnym ciągu tutaj Alei Józefa Piłsudskiego, który właśnie w tym miejscu się znajduje. Był tutaj przejazd kolejowy. Jeszcze w sierpniu działał, ale został już zamknięty i ruchu tutaj właściwie teraz nie mamy. Także to się faktycznie zmieniło. To jest oczywiście duża zaleta, że będzie tunel. Nie to, co aktualnie się dzieje. I ja pokrótce wam wytłumaczę mniej więcej, czemu są takie tutaj duże utrudnienia, czemu nie ma utrzymanego ruchu na dwóch torach, bo to na pewno dużą część mieszkańców zadziwia i kwestionuje właściwie, czemu sens budowania tego, jeżeli takie są tutaj duże utrudnienia dla ruchu pociągowego, bo trzeba jednak podkreślić to, że nie mamy tutaj aktualnie linii SKM-ki, tylko jest linia autobusowa za SKM, która jedzie bezpośrednio do Warszawy, bo też ta linia po prostu nie dojeżdża kompletnie tutaj. No a KM-ki jeżdżą dużo, dużo naprawdę rzadziej. A dojazd nawet tutaj autobusem właśnie z linii za SKM do Rembertowa trochę trwa, więc jednak trzeba podkreślić, że no, dojazd stąd do Warszawy bardzo się utrudnił. A pociągi, które tutaj aktualnie kursują, wiem, ponieważ mam tutaj znajomych, którzy mieszkają w tymże miejscu i też tutaj sam dojechałem na tą inwestycję, żeby wam ją nagrać, wracałem później pociągiem. Wiem doskonale, że w godzinach szczytu to tutaj po prostu nie da się wcisnąć już do pociągów czasami przez to, że jeżdżą tak rzadko. Ruch wahadłowy po jednym torze nigdy nie jest dobry. Ale dobrze, może o samej inwestycji na początku, zanim zacznę tutaj gadać właściwie czemu tak to wygląda, jak wygląda. Powstaje tutaj nowy tunel, tak jak powiedziałem, właśnie w ciągu tejże ulicy, nie ulicy, alei. Co warto podkreślić, Aleja Marszałka Piłsudskiego jest jedną z główniejszych ulic w samym Sulejówku, to czyli droga wojewódzka numer 638 na tym odcinku. Jak widzicie, tutaj się bezpośrednio zaczyna pod lasem obok Lidla, jak widać, i mniej więcej w tym będzie się też znajdować tunel. Lecimy tutaj bezpośrednio od ulicy Okuniewskiej, jak dobrze przeczytałem, i w tymże miejscu będzie to cały czas ulica jednopasmowa w każdym kierunku. Będzie tutaj Ścieżka rowerowa, jak i również chodnik, bezpośrednio wszystko będzie się znajdować pod torowiskiem kolejowym w tymże miejscu, czyli będzie osobno, przynajmniej jest napisane, że osobno będzie iść, nie będzie ciągu pieszo-rowerowego, tylko będzie osobno ścieżka rowerowa i chodnik. Trzymam ich za słowo. Zobaczymy, jak to faktycznie powstanie. Co do samych skrzyżowań w tymże miejscu, tutaj będzie jedno skrzyżowanie wcześniej, jeszcze cały czas z Władysława Reymonta. To skrzyżowanie pozostanie. Dalej z kombatantów II wojny światowej, czyli mniej więcej w tym miejscu, jak jest tutaj ta ulica, nie będzie żadnego skrzyżowania, tamta ulica przejdzie sobie górą, już bezpośrednio właśnie nad tunelem, jak widzicie pociągi kursują po tym jednym torze, chociaż jest to utrudnione. No i dalej mamy ulicę Dworcową, która również będzie przejeżdżać bezpośrednio nad nowym tunelem w tymże miejscu i będzie wyjazd bezpośrednio już w 11 listopada, czy dalej w Aleję Józefa Piłsudskiego. Będzie pozostawiony dojazd, także 11 listopada będą już możliwości wjazdu z tego skrzyżowania. Przynajmniej tak z tego, co tutaj mam z informacji. Też z tego, co widzę, tutaj właśnie ścieżki rowerowe będą się łączyć z tymi, z tą, która się znajduje na 11 listopada, a dalej łączyć z tą, która jest na Władysława Reymonta. Także to jest też duża zaleta, jeżeli chodzi o te zmiany drogowe. Też taki jeszcze przelot bezpośrednio z lotu ptaka, żebyście mniej więcej mogli zobaczyć, jak to jest gęsto zurbanizowany teren. Inaczej, może nie tyle gęsto zurbanizowany, co po prostu tutaj nie ma miejsca zbytnio, żeby wstawić taki tunel. Więc te wszystkie posiadłości, które się znajdują bezpośrednio wzdłuż tego tunelu, bo tutaj już będzie zjazd, pochylnia w dół, będą miały nową drogę dojazdową tylko i wyłącznie do nich, bardzo wąską, no ale jednak jakaś musi być pozostawiona, aby faktycznie mieli tutaj dojazd do swoich domów, czy też posesji. Tutaj jak widzicie, brak jednego toru, to aktualnie tak się odbywa wszystko zgodnie z planem. Trochę dźwigów, trochę ciężkiego sprzętu. No i dalej możemy bezpośrednio już zobaczyć kolejne prace, czyli tutaj jest właśnie II wojny światowej. W tymże miejscu będzie przejazd górą. No i tutaj oczywiście też kolejne drogi dojazdowe do posesji, które się tutaj znajdują na tym zakręcie. To też jest dosyć ciekawy zakręcik, że tak to powiem. Nie będzie tutaj aż na takiej całej szerokości ten nowy obiekt się znajdować. No i bezpośrednio wyjazd tutaj w Władysława Reymonta i dalej w kierunku ulicy Okuniewskiej, jak to będzie się tutaj wyglądać. Co do samej drogi rowerowej do ulicy Okuniewskiej, ona nie będzie doprowadzona, z tego co wiem, no minus, no ale głównie tutaj chodzi o samą przebudowę w rejonie PKP. Dobrze, przejdźmy do samego wiaduktu i trochę części technicznych. Czemu aktualnie mamy jeden tor? A było planowane, żeby postawić tutaj tymczasowe torowisko obok i wybudować to na spokojnie. Zacznijmy od podstawy. Prace są zaplanowane do trzeciego kwartału 2023 roku, co oznacza jednoznacznie, że tego czasu jest mało. Tutaj widzicie takie ładne, duże metalowe elementy, po których pociągi już niedługo będą jeździć.
I to jest właśnie główny element, czemu nie ma drugiego torowiska. Oczywiście sama firma chce jak najtaniej zbudować cały obiekt, żeby po prostu jak najmniej ich kosztowały prace budowlane, jak najwięcej mieli dla zatrudnienia wszystkich pozostałych osób i ogólnie jak najwięcej zarobić, siłą rzeczy. Więc ruch pociągów nie będzie się odbywać po nowym tymczasowym torowisku, tylko po starym. Ale w specyficzny sposób. Stare torowisko zostanie całkowicie zdemontowane nad rejonem tunelu i będą tam postawione specjalne wzmocnione konstrukcje, po których pociągi będą tutaj jeździły. Budowa takiej konstrukcji nad całym tutaj właśnie tunelem trwa 14 dni, przynajmniej teraz, jednego toru, później 14 dni drugiego toru. Dlatego na okres właśnie do końca października pociągów nie będzie po dwóch torach, a później już pociągi wrócą i ruch będzie wznowiony na dwóch torach, czyli w listopadzie, grudniu i styczniu ruch pociągów będzie się odbywać normalnie, po dwóch torach, może trochę ze zmniejszoną prędkością, bo jednak to będzie konstrukcja trochę w powietrzu znajdowała się. No ale tak to będzie wyglądać. Jak to już zamontuję, to wam pokażę dokładniej, trochę więcej objaśnię, jak to będzie wyglądać, na czym to będzie polegać. Ale mniej więcej możecie się domyśleć, że będzie po prostu po jednym takim elemencie na szynę. Co warto podkreślić, oczywiście jeżeli tą konstrukcję teraz zamontują, będzie trzeba ją później ją zdemontować i to się będzie już odbywać bezpośrednio w lutym, z tego co kojarzę, i wtedy będzie już na nowym wiadukcie, nowym tunelu prace będą się odbywać. Podobno wiadukty i tam prace tam trwają w Warce, Kobyłce czy Pruszkowie, jak tam PKP tam sobie mówi. Natomiast co warto podkreślić, to jest to, iż tutaj PKP buduje to oczywiście wspólnie z Unią Europejską. Natomiast co warto podkreślić jeszcze bardziej, to to jest, że województwo mazowieckie tutaj się dokłada, jak i również miasto Sulejówek. PKP tutaj wylicza, że oni dołożyli do tej całej inwestycji 31 milionów złotych. Ile łącznie? Nie mam tej informacji niestety podanej. Możecie mi napisać w komentarzach, jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda. Natomiast tutaj dalej lecąc, bo nie bez powodu tutaj tak sobie lecimy dalej, chciałem wam pokazać, że tam daleko znajduje się Rembertów, a po drodze widzimy pierwszy przystanek w Warszawie, czyli Warszawa Wola Grzybowska. I stamtąd już bezpośrednio możemy sobie jeździć ładnie pociągami w pierwszej strefie SKM-ką, czy koleją, nie, koleją mazowiecką to też w drugiej strefie, tylko, znaczy w pierwszej strefie, ale cały czas od biletu dobowego. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą przebudowę, tak jak mówiłem, trzeci kwartał 2023 roku i tunel powinien już funkcjonować. Oczywiście budowa bardzo utrudnia życie, jednakże po przebudowie to znacznie ułatwi jakość życia i przejazdu w tymże rejonie. To było na tyle z tego materiału. Jeśli taki film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Zapraszam do wspierania obok przycisku subskrybuj, bardzo to pomaga od was wszystkich. No i co warto podkreślić, to tą inwestycję będę wam pokazywać mniej więcej co 2 miesiące, bo mazowieckie inwestycje nie są dla mnie aż tak bardzo, znaczy są ważne, ale nie mam aż tyle czasu, żeby to wszystko nagrywać. Do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!